Siemanko ziomeczki, tutaj Radolinek Play Games, a tutaj jest gra Tube Star. Yy, w tej grze chodzi o to, że można zostać youtuberem. Dobra, zrobimy tutaj, nie, najpierw chciałbym wam się pochwalić moim światem i zobaczcie, tutaj zrobię kontynuuj grę. Yy, już mam tyle pieniędzy na koncie, yy, a filmików mam dwadzieścia sześć. Yy, tutaj mam tak. Mam dwadzieścia trzech subskrybentów i mam tak, pierwszy filmik to witam jest, który został zawieszony niestety. Tutaj mam Minecraft po polsku, pierwszy ten odcinek, tutaj drugi odcinek, tutaj to był live, tutaj live po live, tutaj mam takie filmiki. Tutaj już mam, yy, tu zrobiłem drugi specjal, na którym było dwadzieścia tysięcy widzów. Dobra, zrobimy tak do siedemdziesiątego dnia. Tylko chcę coś zobaczyć. Trochę mi się tu laguje, bo mam dużo. Okej, okay, siedemdziesiąty dzień. Okej, okay. Więc zapiszę tylko. Okej, i możemy wejść. I dobra, tutaj mam, zrobimy nową grę. Przypadkowo, i dobra, tutaj jest mm, tak, pierwsza strona tego plan dnia. Tutaj jak się zrobi dodaj zadanie, nagraj film. Tylko trzeba wybrać to. Dobra, może być tak, gry. I to będzie Minecraft po polsku. Od fuck. Odcinek pierwszy. Wezmę sobie to, kopiuj, skopiuję. I zrobię następne i wezmę powyżej prawa. Jak jesteście ciekawi i zapytacie się mnie w komentarzach, dlaczego y, robię, będę cały czas robił y, powyżej prawa, to nie musicie się pytać, bo ja wam teraz odpowiem. Robię to dlatego, bo tutaj film może być mm, zablokowany. Okej. Dlatego robię tak, żeby mi nie zablokowali film. I dobra, teraz tworzy, jest tworzenie kanału, bo musimy to zrobić. I kanał będzie się nazywał Radolinek kropka P L. Ok. Zrobimy OK. Zrobimy inne zdjęcie. Ok, może być to. I mamy już pierwszy filmik na swoim koncie.
Nie będę się witał z nimi, bo po co. Zobaczę, ile do... Będę robił tak długo to, aż nie odejmie mi widzów. Bo chcę zobaczyć, ile mogę... Yy, aha. Bo chcę zobaczyć, ile mogę osiągnąć widzów za pierwszym razem. Tak, do usunięcia. Do usunięcia albo dodania, ok? Ale dobra, nie będę was tu zanudzał. Zrobimy plan dnia, dodaj zadania, zrobimy dwa filmiki pod rząd. Dwa, trzy. Prawa. Okej, mam plan, żeby tak nagrać z, nie wiem, dziesięć dwadzieścia minut z tej gry. Tak jak na razie, bo chciałbym wam dużo pokazać, ale chyba tak do piętnastu minut nagram. Nagraj. Edytuj film. Okej. Okej, i menadżer wideo. Gam P V P. Ciekawe Minecraft po polsku. Trzy. A, okej. Fuck, zrobiłem nie po kolei. Chyba się nie skapłem. Jest. Niestety rzuciłem. Dobra, do dwustu widzów dojedziemy i skończę ten filmik. Jeszcze wam coś powiem na końcu. Dobra, i teraz robimy tak, bo tu jest... Czy nie ma? Aha, dobra. Aha, pokażę wam jeszcze tu. Bo tu mam sklep online. I tu mogę sobie kup-, kupię sobie, mogę sobie kupić to. Kupię to. To sobie kupię. Kupię wszystko, jeśli wystarczy kasy. Tego Menela sobie kupię, to sobie kupię. Tego już nie mogę nic więcej kupić. Jedynie pożyczki Shylock. O, i weszła mi kasa. Więc kupiłem prawie wszystko. Tego już chyba nie mogę kupić. No dobra, nie mogę. I to, to jest Top Tube Star. Black Crow Music jest, Night Terrors, Super Gamer i ja jestem ostatni. Najlepszy jest Super Gamer. Dobra. Teraz bierzemy... Oj, sorry. Idziemy tutaj. Bierzemy tak. I idziemy, zobaczymy, ile będziemy mieli widzów. What the fuck? Aha, dwieście dolców za w konkursie wygrałem. O, zyskałem ośmiu widzów. Dobrze. Dobra. O, dobra. Jest to. I teraz klikam tu. Aha, trzeba mieć co najmniej dziesięć tysięcy. Fuck.
Dobra. Nagrywa wklej. Będzie cztery. Wygląda czy na mojego psa, bo on by był jest tego niepewny, jak przeszkadzał w nagrywaniu. Wydaje zadanie, edytuj, oni gówno warci są, bo mi przeszkadzają takie. Okej, już kończymy edycję. I tu możemy robić, to będzie czwarty odcinek. Kiedy? Jest. No dobra, zobaczmy, ile teraz będzie. Okej, mamy już dwieście osiem widzów. Przychody kanału to dwieście trzydzieści dwa grosze. Na pierwszym filmiku, czekaj, zrobię, czekajcie, zrobię tak, żeby mieć porówno. Okej. Mam, e, więc tyle samo łapek w górę i w dół. Tutaj mam tylko cztery łapki w górę, chyba się nie spróbował. Tutaj mam tylko trzydzieści pięć łapek w górę, a tutaj mam sto osiemdziesiąt pięć łapek w górę. dwieście dwadzieścia, dwieście dwadzieścia osiem y, widzów i przychody kanału to dwieście czternaście i czterdzieści cztery. Okej. Więc ja już kończę ludziska z tą grą i chciałbym wam jeszcze przekazać takie info, bo to jest mój pierwszy filmik na YouTube i chciałbym was, żebyście to obejrzeli. Więc y, chciałbym, żebyście polecili mnie znajomych, żebyście to znajomym, żeby, żeby to obejrzeli, bo chciałbym mieć kilka wyświetleń na tym filmiku, więc tak. Jeszcze chciałbym was poprosić o to, żebyście podsyłali mi jakieś gry y, na, w, no, pod filmikiem. Ja może w opisie filmu dodam y, link, y, żebyście mogli sobie w to zagrać. I napiszcie mi o jakichś grach, w których mogę nagrać, tylko nie, nie piszcie mi o Minecrafcie, bo z Minecrafta nie mogę nic nagrać. Jedynie telefonem na, na PlayStation trzy Minecrafta. Więc tak, nie mogę nic innego zrobić. Jedynie takie gry jak yy, Call of Duty też nie mogę. Mogę na, jak na razie nagrać Tube Stara kolejne odcinki yy, i coś z Need for Speed World. Więc dobra, ziomeczki, ja kończę. Yy, ja byłem Radolinek Play Games i dajcie łapkę w górę, suba i napiszcie coś w komentarzach. Na razie i cześć.